A jeśli powiem Ci, że na wybrzeżu Bałtyku można spotkać liczne kolonie kormoranów czarnych, Phalacrocorax carbo, które są jednymi z najbardziej charakterystycznych ptaków wodnych w Polsce. Te duże ptaki, o rozpiętości skrzydeł sięgającej nawet półtora metra, wyróżniają się czarnym upierzeniem, długą szyją i haczykowatym dziobem, idealnym do chwytania ryb. Kormorany gniazdują w koloniach, które mogą liczyć setki, a nawet tysiące osobników. Preferują przybrzeżne wyspy, nadmorskie klify oraz rozlewiska i jeziora w pobliżu morza. Na polskim wybrzeżu ich największe kolonie znajdują się między innymi w rezerwacie Kąty Rybackie na Mierzei Wiślanej, gdzie żyje nawet kilkanaście tysięcy tych ptaków. Choć kormorany odgrywają ważną rolę w ekosystemie, budzą kontrowersje wśród rybaków, ponieważ ich dieta składa się głównie z ryb, co może wpływać na lokalne połowy. Ponadto ich odchody niszczą drzewa, na których gniazdują, prowadząc do zamierania lasów. Mimo to kormorany są objęte ochroną, a ich populacja w ostatnich latach znacznie się zwiększyła.